To jest w ogóle takie spełnienie marzeń sportowca, w ogóle dostać kwalifikacje na Igrzyska Olimpijskie, a być jako kibic, no to też jest takie wyróżnienie. No, taką drugą kwalifikację my dostaliśmy tutaj z Zielonej Góry, nie? Zabieramy dwóch podopiecznych, to są dwie dziewczynki. One trenują, no u nas jest inaczej w akrobatyce sportowej, trenują dwójki i trójki kobiet. Akrobatyki sportowej nie ma na igrzyskach, jest tylko trampolina, no ale gimnastykę, no chętnie byśmy zobaczyli gimnastyczki, taka pokrewna powiedzmy dyscyplina.
Dla mnie wyjazd jest na pewno możliwością zobaczenia igrzysk z bliska, poznania może olimpijczyków, no i też zobaczyć Paryż, pojechać za granicę właśnie z taką bardzo fajną misją gospodarczą, żeby promować nasz region. Jest to bardzo fajna taka możliwość spotkania nowych ludzi.
Trenuję tenis ziemny od 8 lat i na pewno jest to duże wyróżnienie, by pojechać do Paryża na tak wielką imprezę, która odbywa się co 4 lata. Na pewno chciałem zobaczyć swoją dyscyplinę, najlepszych ze swojej dyscypliny. No, zobaczyć, jak to robią najlepsi na świecie.
Na pewno chciałabym zobaczyć ogólnie same starty, jak to wszystko wygląda, jak zawodnicy radzą sobie ze stresem i po prostu jak im idzie w tych mistrzostwach i w igrzyskach, dlatego że to są bardzo ważne zawody. I również chciałabym kiedyś wziąć w nich udział. Nie wiadomo, czy mi się to uda, ale również jest to moje marzenie, więc mam nadzieję, że teraz przyjadę kibicować i oglądać ich starty, a może kiedyś uda mi się samej wystartować.
No, jest to dla mnie jedno z wielu marzeń, aby pojawić się tam i wystąpić jako olimpijczyk. Będę robić wszystko, aby do tego dążyć, bo w końcu to marzenie.
No jest na pewno gdzieś tam takie marzenie, żeby być na tej arenie międzynarodowej, coś może zdobyć, wygrać, no i na pewno jest to takie małe marzenie każdego sportowca.
Szczerze mówiąc, no, spodziewam się po tym wyjeździe tego, że zawodnicy, którzy z nami pojadą, doświadczą tego, o czym marzy większość sportowców, czyli zobaczenia tej atmosfery Igrzysk Olimpijskich, które w tym roku szczęśliwie odbywają się w Paryżu, czyli niedaleko. Myślę, że oni i tak są dostatecznie dużo zmotywowani, ale to na pewno takie wyróżnienie spowoduje to, że ich zaangażowanie w trening będzie jeszcze większe. Zobaczą, na co tak naprawdę mają się przygotowywać w przyszłości. Temat w ogóle aktywności fizycznej w ostatnich latach jest tematem takim, który jest gdzieś tam na dalszym planie Jeśli chodzi o młodzież. I myślę, że tego typu akcje mogą się przełożyć w ten sposób, że nasi zawodnicy będą zachęcać kolegów do podobnych aktywności, jakie oni sami uprawiają.